Dobry Państwu, prezentujemy Wam pierwszą odsłonę ciągnika hybrydowego z sześciokonnym silnikiem diesla z ręcznym rozrusznikiem. Pokażemy, jak on się zachowuje, jak go uruchomić prawidłowo. Jest to pierwszy taki ciągnik. Klient zamówił go właśnie w takiej konfiguracji. Oczywiście, mimo że ciągniki są znane, przypomnę właściwą charakterystykę. Jest to ciągnik wyposażony w manualny dyferencjał. Ułatwia on znacznie skręcanie. Możemy zrobić pełen obrót bez używania żadnej siły. Wyposażony jest w ośmiobiegową skrzynię biegów z reduktorem oraz w aktywny przekaz mocy na tył. Pod tym deklem mocowanym na pięć śrub jest y, duża zębatka, która przekazuje na glebogryzarkę aktywną napęd. Dodatkowo możemy użyć koła pasowego, gdzie jeden rowek jest wolny, aby zasilić dodatkowe urządzenie. I dodatkowo mamy pod tą zaślepką także wałek na koło pasowe pod jakieś inne dodatkowe urządzenie. Pokażemy teraz, jak uruchomić ten sprzęt, jak on się zachowuje podczas pracy. Przypominam, że sześciokonny diesel palony ręcznie, jest możliwość wyposażenia go w przyszłości w elektryczny rozrusznik, bo uruchamianie bywa nieco kłopotliwe. Aby to zrobić, zależy oczywiście założyć elektryczny rozrusznik i akumulator, ale nie tylko. Należy wymienić także koło zamachowe i uzwojenie. Pokażemy teraz, jak go uruchomić. W pierwszej kolejności zwiększamy obroty praktycznie na całość, na powiedzmy siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Drugą rzeczą to jest odwrócony szarpak właśnie dla mobilności, bo trzeba dosyć mocno szarpnąć. Drugą rzeczą jest pociągnięcie do momentu, aż wał się zablokuje. Trzecią rzeczą jest wciśnięcie odprężnika i teraz z całej siły na cały obrót musimy pociągnąć za szarpak. Spróbuję to zrobić za pierwszym razem. Wszystko działa. Sprzęt idzie. Ręcznie.
Jak widzicie Państwo, mimo że uruchamianie jest nieco problematyczne, każdy facet powinien z nim sobie poradzić. Jeżeli jesteście zainteresowani takim bądź podobnym traktorkiem, zapraszamy do skorzystania z naszej oferty. Sklep AGRORAY zaprasza.